Issei Sagawa urodził się dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w Kobe w prefekturze Hyogo jako syn zamożnych rodziców. Sagawa jest wcześniakiem. Podobno był na tyle mały, że mógł zmieścić się w dłoni ojca. Kruche zdrowie i introwertyczna osobowość Sagawy sprawiły, że rozwinęło się w nim silne zainteresowanie literaturą. Issei uczęszczał do szkół w Kamakura w prefekturze Kanagawa, gdzie po raz pierwszy doświadczył kanibalistycznych pragnień w pierwszej klasie po obejrzeniu męskiego uda. Kiedy w pierwszej klasie szkoły podstawowej zobaczyłem, jak koledze z klasy drżą mięśnie uda, pomyślałem sobie, hmm, wygląda pysznie. Z biegiem czasu zacząłem odczuwać silne pragnienie spróbowania ludzkiego mięsa. Nie chciałem nikogo zabijać ani zjadać. Chciałem tylko posmakować. W wieku dwudziestu czterech lat podczas studiów na Uniwersytecie Wako w Tokio Sagawa udał się za wysoką Niemką do domu, a następnie włamał się do jej mieszkania, gdy spała. Intencją Sagawy było kanibalizowanie jej poprzez odcięcie części jej pośladków, a następnie wymknięcie się z niewielką częścią jej ciała. Plan jednak się nie powiódł, gdyż wspomniana kobieta przebudziła się i, jak twierdzi Sagawa, zepchnęła go na ziemię. Issei został niedługo potem schwytany przez policję i oskarżony o usiłowanie gwałtu. Oczywiście nie wyznał swoich prawdziwych intencji władzom. Postawione zarzuty zostały ostatecznie oddalone, gdy ojciec Sagawy zapłacił ofierze ugodę. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, w wieku dwudziestu siedmiu lat, Sagawa przenosi się do Francji, aby uzyskać doktorat z literatury na paryskiej Sorbonie. Oto jak wspomniał swój pobyt w Paryżu. Niemal codziennie sprowadzałem sobie prostytutki, które następnie próbowałem zastrzelić od tyłu, kiedy myły się w bidecie. Czyniłem setki podejść, ale za każdym razem drętwiały mi palce i nie mogłem pociągnąć za spust. Mniej więcej w tamtym czasie chęć zjedzenia ludzkiego mięsa zeszła na dalszy plan, ustępując miejsca obsesyjnej potrzebie dokonania rytuału zabójstwa jakiejś dziewczyny. Tym niemniej wciąż nie byłem zdolny pociągnąć za spust. Nadszedł jednak dzień jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. trzydziestodwuletni Sagawa zaprosił swoją koleżankę z Sorbony, Holenderkę Renée Hartevelt, na obiad do swojego mieszkania przy Rue Erlanger pod pretekstem przeczytania jego poezji, jaką napisał po niderlandzku na pracę zaliczeniową. Issei planował ją zabić i zjeść, wybierając ją ze względu na jej zdrowie i urodę, cechy, których mu brakowało. Sagawa uważał się bowiem za słabego, brzydkiego i małego, gdyż miał niespełna sto czterdzieści pięć centymetrów wzrostu. Twierdził, że chciał wchłonąć jej energię. Renée miała z kolei dwadzieścia pięć lat i sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Po przybyciu do domu Sagawy zaczęła czytać wiersze przy biurku, będąc odwrócona do niego plecami. Nie spodziewała się, że będzie to ostatnia rzecz, jaką zrobi w życiu. Sagawa w końcu wystrzelił. Dziewczyna zginęła na miejscu. Nie cierpiała. Autopsja wykazała, że broń nie była na tyle silna, żeby przestrzelić jej czaszkę na wylot. Nabój kręcił się w kółko w jej głowie. Przez ułamek sekundy chciałem zadzwonić po karetkę, ale po chwili pomyślałem sobie: daj spokój, nie bądź głupi. Marzyłeś o tym od trzydziestu dwóch lat, a teraz to się naprawdę dzieje.
Połknąłem bez gryzienia jej części intymne. Akurat miała okres i zapach był nie do zniesienia. Tym niemniej właśnie wtedy po raz pierwszy poczułem coś w rodzaju seksualnej przyjemności z faktu jedzenia jej. Tak jakby moje wnętrze trawił ogień. Ponadto w odróżnieniu od wołowiny czy mięsa wielorybiego, które wydziela specyficzny zapach, ludzkie mięso jest kompletnie bezwonne. Uważam też, że jest najsmaczniejsze ze wszystkich mięs. W ogóle nie wydziela tego charakterystycznego zwierzęcego zapachu. Kilka dni później, tuż przed aresztowaniem, znów zjadłem trochę. Mięso miało słodszy smak i było przepyszne. Mięso na podeszwach jej stóp zaczęło już śmierdzieć i nie smakowało najlepiej, ale to z karku wciąż było wspaniałe. Im wyżej, tym ludzkie mięso jest delikatniejsze. Dotyczy to zwłaszcza rejonów powyżej tułowia. Język też był pyszny. Wyjąłem go z jej ust i jadłem na surowo. Niestety ani kark, ani język ludzki nie jest bogaty w mięso, więc jeśli jest się naprawdę głodnym, należy postawić na uda. Issei uprawia również seks ze zwłokami. Następnie udaje się do sklepu po nóż rzeźnicki, gdyż nie mógł odpowiednio mocno wgryźć się własnymi zębami w ciało ofiary, to też postanowił je rozczłonkować. Po powrocie robi z noża stosowny użytek i upycha wykrawane kawałki ludzkiego mięsa wprost do swojej lodówki. Sagawa robi również zdjęcia ciała Hartevelt na każdym etapie jedzenia. Nadszedł jednak czas, kiedy to Sagawa uświadomił sobie, że trzeba pozbyć się tego, co zostało z jego koleżanki. Postanawia wyrzucić zwłoki do jeziora, niosąc poćwiartowane części ciała w dwóch walizkach. Zamawia taksówkę i udaje się do parku, gdzie leży wspomniane jezioro. Na jego nieszczęście zostaje zauważony przez jednego z przechodniów, który dostrzegł, że z walizki wycieka krew i natychmiast zawiadamia policję. Rozpoczyna się obława na Isseiego. Wszystkie media trąbią o poszukiwanym. Wiadomości docierają również do taksówkarza, który podaje policji dokładny adres poszukiwanego. Funkcjonariusze po przybyciu na miejsce zabezpieczają broń i kamerę, za pomocą której morderca utrwala obrazy z nie tak odległej, acz szokującej przeszłości. Bogaty ojciec Sagawy zapewnia mu odpowiedniego prawnika do obrony. Rodzina ofiary przeżyła niemały szok, kiedy to po dwóch latach spędzonych w oczekiwaniu na proces, Sagawa został uznany za niepoczytalnego i niezdolnego do odpowiadania przed francuskim sądem. Sagawę odwiedził Inuhiko Yomota, który opublikował historię o zabójstwie dokonanym przez Isseiego, niosącą tytuł In the Fog. Rozgłos, jaki makabryczny celebryta uzyskał po prezentacji wspomnianego dzieła, prawdopodobnie przyczynił się do decyzji władz francuskich o jego deportacji do Japonii, gdzie natychmiast trafia do szpitala Matsuzawa w Tokio. Wszyscy psychologowie badający Isseiego stwierdzili, że jest przy zdrowych zmysłach, oświadczając jednocześnie, że perwersja seksualna była jego jedyną motywacją do morderstwa. W tym miejscu każdy z was zadaje sobie pewnie pytanie, dlaczego zatem Sagawa nie został skazany w Japonii? Odpowiedź jest prosta. Otóż zarzuty przeciwko Sagawie we Francji zostały oficjalnie wycofane, a zatem francuskie dokumenty sądowe zostały utajnione i nie zostały ujawnione władzom japońskim. W konsekwencji Issei nie mógł być legalnie przetrzymywany w Japonii. Sagawa wypisał się na własne żądanie ze szpitala dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku i od tego dnia pozostaje wolny.
Naturalnie zwrócona wolność mordercy, nekrofilowi i kanibalowi była bardzo szeroko krytykowana. Nie przeszkodziło to jednak, aby Sagawa w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem był często zapraszany jako gościnny mówca i komentator. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku pojawił się nawet w filmie pod tytułem Niewierna żona – Wstydliwe tortury jako sadoseksualny podglądacz. Sagawa, jak przystało na celebrytę, postanowił spieniężyć swój rozgłos i napisał książki o morderstwie, które popełnił, a także książkę pod tytułem Shonen A, opowiadającą o morderstwach dzieci w Kobe w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, o czym opowiemy sobie kiedy indziej. Pisywał również recenzję restauracji dla japońskiego magazynu Spa. Swego czasu został prawie zatrudniony w szkole języka francuskiego, ponieważ kierownik był pod wrażeniem odwagi w używaniu prawdziwego nazwiska, lecz pracownicy mocno oprotestowali tę inicjatywę i został ostatecznie odrzucony. Pisując dla lokalnej gazety oświadczył: dzisiaj idąc do metra zobaczyłem dziewczynę z naprawdę ładnym tyłeczkiem. Kiedy widzę takie rzeczy, marzę o tym, żeby zjeść jeszcze kogoś zanim umrę. Wciąż tego pragnę. Tym razem chciałbym zjeść Japonkę. Myślę, że najlepszym sposobem na wydobycie z mięsa jego naturalnego smaku jest przyrządzenie go jako sukiyaki albo shabu shabu. W dwa tysiące piątym roku zmarli rodzice Sagawy, a on sam nie mógł uczestniczyć w ich pogrzebie. Issei przeprowadził się do mieszkania komunalnego i otrzymywał przez pewien czas świadczenia z opieki społecznej. W wywiadzie dla magazynu Vice w dwa tysiące jedenastym roku Sagawa powiedział, że zmuszanie do zarabiania na życie, będąc znanym jako morderca i kanibal, było dla niego straszną karą. W dwa tysiące trzynastym roku Sagawa trafił do szpitala z powodu zawału mózgu, który trwale uszkodził jego układ nerwowy. Obecnie mieszka sam i potrzebuje codziennej pomocy, którą zapewnia mu młodszy brat lub opiekunowie. Po pewnym czasie Sagawa stwierdził, że żałuje swoich obsesji.